Witam Was serdecznie i zapraszam do kącika Hani. Jesteśmy w okolicach Cairns i dzisiaj pojedziemy sobie na plażę do resortu, w którym spędziliśmy parę dni. Jak zajechaliśmy, to byliśmy tak spragnieni piasku, szumu oceanu, zapachu oceanu, że <laughs> tak było nam miło, że pozostaliśmy kilka dni. Drogi są tutaj bardzo górzyste i bardzo kręte i się jedzie bardzo wolniutko, także robimy małe odległości. Takie zabezpieczenie przed kamieniami na skarpach porobiono na drodze, a my suniemy z taką prędkością, że rowerzysta nas wyprzedził. Już się guzdrze jak zwykle do wyjścia.
Coś ja się guzdrzę, tak? Musiałem czekać na ciebie.
Ty musiałeś czekać.
Tak.
Ja non stop czekam.
Kto cztery koszule zakładał, zanim wyszedł?
No bo <laughs> były nie pasowały.
Bo co? Nie wyprasowane były w buszu, tak?
No, ale jakie tu drzewo niesamowite jest.
Ty tematu nie zmieniaj.
Ja nie zmieniam tematu. To jest tropikalny las deszczowy tutaj i ma niesamowicie ciekawą roślinność. Drzewa są takie, jakich ja nigdy nie spotykałam. Bardzo ciekawie idzie się przez taki las deszczowy. Szkoda tylko, że <laughs> komary również lubią żyć w wilgoci i w cieple i jest ich sporo. A to są tory kolejowe. Przez takie szczyty gór tam jadą. To jest pewnego rodzaju atrakcja turystyczna. Myśmy tego nie robili, ja nie przepadam za tego rodzaju rozrywkami. Jedziemy dalej, zbliżamy się coraz bardziej do plaży. My jedziemy zupełnie, słuchajcie, bez planu. Tak jak drogowskazy nam pokażą, tam skręcamy w prawo czy w lewo, czy gdzie nam się wyda ciekawie. Wszędzie wokół pola trzciny cukrowej, a my idziemy zwiedzać bagna.
Razy ubiera, potem kamery szuka pół godziny.
Cienkim głosem się do mnie gada.
A tu nic nie ma.
No jakżeż nie, to jest turystyczna atrakcja.
No jest. Asfalt jest ładny. Góry w oddali.
No nie podobało się Januszowi, a to są mokradła. Takie, to była kiedyś spiżarnia dla aborygenów. Oni tutaj żywili się, ponieważ tutaj żyje dużo różnego rodzaju zwierzątek i to było ich pożywienie. Bardzo mi się tutaj podobało, dla mnie to było ogromnie ciekawe. A teraz już dojeżdżamy do miejsca, które się nazywa Palm Cove, to jest nad samym oceanem, z przepiękną plażą, na której spędziliśmy właśnie 3 dni.
Małpa.
Małpa!
Małpa.
Zamknę samochód.
Złośliwa jest. Ja mam klucze.
Cię nie wpuszczę. I tak to sobie <laughs> się przekomarzamy czasami, trochę się pośmiejemy i sobie wędrujemy wspólnie, co jest bardzo przyjemne. Jesteśmy wyjątkowymi szczęśliwcami, że mamy podobne upodobania i lubimy jedno i drugie to samo i w większości czasu się dogadujemy świetnie. I jak sobie czasami pomyślę, że znaliśmy się tylko bardzo krótko, <laughs> chyba kilka miesięcy, zanim się pobraliśmy, to jesteśmy wielkimi szczęśliwcami i tyle lat sobie wędrujemy przez to życie wspólnie i w zasadzie zawsze mamy podobne chęci, podobne upodobania i lubimy podobne rzeczy. Jedno, co jest pewne...
Bo jak tak mówisz, to ja muszę.
A dlaczego musisz?
Tak głupio weszło.
<laughs> Nie, nic nie musisz, po prostu lubisz i dobrze ci ze mną i to jest wszystko. O.
No bo jak ty powiesz, to nie ma co się kłócić, nie? Życie zatrujesz inaczej. O nie, no nie jest tak źle też.
No tak, muszę przyznać, że Janusz jest cudownym człowiekiem i dba tak bardzo o mnie i jest tak dobry, że nie mogłam naprawdę lepiej trafić na lepszego człowieka chyba w moim życiu. Myśmy zajechali do miejscowości Palm Cove, która jest pewnego rodzaju resortem. To nie jest daleko od miasta Cairns i ta plaża jest cała obsadzona różnego rodzaju resortami. I tak było nam dobrze na tej plaży, że pozostaliśmy tutaj 2 czy 3 dni. Janusz nawet się kąpał, ja niestety nie odważyłam się wejść, chociaż woda była ciepła, ale ponieważ mam takie bóle kości, to bałam się ryzykować. Już raz weszłam do zimnej wody i nie skończyło się to dla mnie dobrze. Niestety muszę unikać zimna i tylko siedzieć w cieple. Ktoś was się pytał, czy tyle, że mamy tyle subskrybentów, czy to zmieniło <laughs> nasz pogląd na YouTube, czy nasze uczucia, czy zachowania? Nie, ja tego nie odczuwam w żaden sposób. Bardzo mnie to cieszy, że tylu z Was chce mnie oglądać i słuchać tego, co mówię, i to mnie motywuje do dalszego pokazywania. Ja z wielką miłością to robię i to był mój pomysł, nie Janusza. On <laughs> nie bardzo raczej tego rodzaju rzeczy lubi robić, a mnie sprawia ogromną przyjemność, jak mogę się podzielić, jak mogę Wam pokazać, jak mogę poradzić, pokazać lepsze drogi życia, to sprawia mi przyjemność. No.
I znowu powiedziałaś mi, ja zacząłem lubić, tak? Wracając do poprzedniego tematu.
Czego nie lubisz? Co lubisz?
No, że jak ty coś lubisz, to ja lubię, nie? Prawo przechodniości. Ty mi mówisz, że mam lubić i ja lubię wtedy.
<laughs> To prawda. Tak się nauczyliśmy przez te lata, że jak jedno coś lubi, to drugie powoli zaczyna. No i Janusz teraz po 2 latach prawie prowadzenia kanału coraz bardziej lubi nagrywać filmy i bardzo uwielbia pisać do blog, <laughs> chociaż ostatnio.
<laughs> Tobie co mówię?
Tak bardzo, bardzo lubi pisać. Ja miałam coś właśnie naskrobać, ale ostatnio jakoś nie chce mi się zabrać. My w tej chwili siedzimy na plaży, patrzymy, jesteśmy parę metrów od brzegu oceanu i sobie patrzymy na fale, chociaż deszcz zaczął mrzeć. Pierwszy dzień mieliśmy piękne, słoneczne dni przez cały czas. Właściwie chmury od czasu do czasu było, ale deszczu prawie w ogóle, ale zaczyna trochę kropić, także siedzimy dzisiaj na plaży i chyba nigdzie <laughs> nie pojedziemy. Wiecie, jak to bardzo jest zależne wszystko od pogody. Myśmy jak byli w Port Douglas i tutaj w tych okolicach Cairns wiele lat temu, to była akurat, chyba to było lato i było gorąco, była ogromna wilgoć i mi się nie podobało wówczas. Byłam zniechęcona i niechętnie tutaj <laughs> myślałam kiedykolwiek, żeby przyjechać na wakacje. A teraz przyjechaliśmy i jest po prostu cudownie. Pogoda jest tak piękna. W dzień jest 26-28 stopni, w nocy około 20 stopni, jest cieplusieńko i jest po prostu cudownie. Może trochę słońca brakuje, mogło być więcej słońca, a mniej chmur.
Powietrze mokre trochę takie.
No jest powietrze wilgotne, ale to aż nie przeszkadza. A to para, która właśnie ślub miała, przyjechała tutaj sobie robić zdjęcia. Tam wcześniej taki mały domek szklany pokazywałam. To był domek ślubów. One są bardzo popularne na plaży, czy właśnie w takich miejscach gdzieś w plenerze. Tak dzisiaj młodzi ludzie sobie wybierają raczej niż w wielkich miastach. Janusz teraz gotuje mi zupę na <laughs> lunch, a ja sobie leżę na łóżku i nagrywam. A to resort jeden tam z tych, które były, myśmy weszli i wydał mi się bardzo ładny, więc nie miałam kamery, telefonem nagrałam, ale nauczyliśmy się już przekładać filmy i z telefonu na komputer. Powoli, powoli zaczynamy zgłębiać te wszystkie techniczne tajniki. Wieczór zapadł i ludzie ruszyli wszyscy do restauracji. Przepiękny wieczór, bardzo ciepły, pełnia księżyca i w tych restauracjach absolutnie pełno, nie można było nawet znaleźć miejsca, aby się chciało zjeść, to nie było nic. Wieczorem wylatują nietoperze, one są bardzo duże. Kiedyś mi się wydawało, że one są takie duże <laughs> jak kot, a one się zresztą nazywają latający lis, ale one są mniejsze, chyba takie duże, wielkości dużego szczura. Bardzo duży robią hałas i piszczą. Zresztą w ogóle w tym lesie W deszczowym jest tyle przeróżnych dźwięków i hałasów. Będę musiała kiedyś w nocy wstać i ponagrywać, chociażbym musiała całą noc stać, bo to w zależności od tego, o której porze są przeróżne dźwięki.
Jak mi powiesz, że ja lubię, to może ja to zrobię.
Okej, to ja Janusza <laughs> poproszę i on może to zrobi. Było też pytanie od Was, dlaczego mam tak kulturalne komentarze i nie ma tyle hejtów na moim kanale. Oczywiście, że były, ale ja jak przychodzą, to ja wyrzucam takich ludzi i niechętnie ich pozostawiam, a reszta z Was po prostu jest inteligentną grupą ludzi, mądrą i dlatego jesteśmy razem, no po prostu w taki jakiś sposób się przyciągamy. Nie trzeba być agresywnym, agresja nie buduje niczego dobrego, a tolerancja i kooperacja robi życie łatwiejszym, przyjemniejszym i nawzajem od siebie na przykład dowiadujemy się wiele rzeczy. Wy mi bardzo wiele pomogliście podczas całej mojej wędrówki <laughs> z moją kondycją. Dowiedziałam się od Was bardzo wiele rzeczy, które mi bardzo pomogły, a moje filmy, z tego co piszecie, przynoszą Wam również wiele radości i poprawiają dla <laughs> Wam humor. Robią życie łatwiejsze. Dla mnie to jest największa zapłata i nagroda, bo w końcu w życiu chodzi o to, żeby być szczęśliwym, o nic więcej. Cała reszta nie ma znaczenia. Ważne jest tylko to, żeby każda minuta, każdy dzień był szczęśliwy i żeby człowiek miał piękne myśli, nie zamartwiał się niczym, cieszył się na bieżąco życiem, wszystkim to, co go otacza, a najważniejsze to, żeby być pewnym siebie, wierzyć we własne siły i wszystko, czego pragniecie osiągnąć, wyobrażać sobie, jak już to macie. A to jest właśnie ten nietoperz. Nie udało mi się niestety go w żadnym świetle złapać i tutaj widać, jak one obgryzają owoce tego drzewa. Są one rudawe i mają futerko na sobie. A ja już Was żegnam, trzymajcie się chłodno podczas upału. Ja jestem Hania i do usłyszenia.